Zanim przejdę do podsumowania meczu, to przede wszystkim chciałem pogratulować Radomiakowi, zawodnikom, trenerom i władzom klubu za wygranie trzeciej ligi, za mistrzostwo trzeciej ligi. Chciałem życzyć sukcesu w barażach, wygrania tych baraży i awansu do drugiej ligi, bo no, Radomiak jest takim klubem, że na pewno zasługuje na wyższą ligę niż trzecia i wszyscy tutaj trzymamy kciuki. Tym bardziej, że mówię, klub Pilica współpracuje z Radomiakiem, bardzo fajnie ta współpraca się układa i też wielu przecież zawodników, którzy dzisiaj są w kadrze Radomiaka, tak jak chociażby Wnuk czy Barzyński w poprzednim sezonie grali u nas i są bardzo dobrze wspominani. Też podziękować chciałem za wypożyczenie Karaska zimą, bo chłopak dzisiaj zagrał bardzo dobry mecz i bardzo nam się przydał, bo mieliśmy swoje problemy zimą. A jeżeli chodzi o dzisiejszy mecz, no gratuluję Radomiakowi zwycięstwa. Myślę, że wygrał zespół o tą jedną bramkę lepszy. Natomiast też jestem zadowolony z postawy swojego zespołu. Uważam, że zagraliśmy dobry mecz dzisiaj. W ogóle jestem zadowolony z postawy swojej drużyny w całej rundzie wiosennej, bo naprawdę sporo punktów zdobyliśmy, pomimo że mamy bardzo wąską kadrę, małą możliwość rotowania. Ale dzisiaj mówię, dobry mecz. Pomimo porażki też plusy w tym meczu. Uważam, że bardzo dobrze dzisiaj zagrał Bartek Bogacz. Debiut od pierwszej minuty. Po raz pierwszy wyszedł, ale zapracował sobie na ten debiut. Nie strzelił w stuprocentowej sytuacji przy wyniku zero zero, ale uważam, że jeżeli złapie troszeczkę doświadczenia, to na pewno takie sytuacje już niedługo będzie strzelał, bo jest to chłopiec bardzo utalentowany.